No cześć! Witam Was w kolejnym odcinku tej serii, która nie ma jeszcze tytułu w momencie, w której to nagrywam. Jak możecie zauważyć, nie osiągnęłam misji z poprzedniego odcinka. Zostałam skrzywdzona i wyrzucona z domu. A więc wracamy do mieszkania. Już tutaj nie wrócę, przykro mi. Czyżby Toru adoptowała pod naszą nieobecność nowego kociaka? Nie powiem, że jestem obrażona. Myślę, że znajdziesz miejsce w naszym domu. Gdzie idziesz, Mema? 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 Okej. Ojejku, ile mamy pieniędzy? Nie chcę wiedzieć, co ona robiła, kiedy była sama w domu. To mi przypomniało o tym, że mamy zdjęcia w wyposażeniu rodziny. Gites. A resztę zdjęć sobie sprzedamy. I bum, mamy na jedzenie dla kotów. Biznes. I miska dla Mimy. Wiem, że ma na imię Mema, ale będę mówiła na nią Mima. Tak jakoś mi. To jest miska Mimy!
Alubar? Ugh. Hellnoy.
O, przykro mi. Chodzi o to, że nic nie robiłam z twoją karierą? Tori, ty musisz wstawać. Zostało nam tylko 10 zł na koncie, to ty miałaś tutaj być odpowiedzialnym człowiekiem w tym domu. Dobra, skoro chciałaś robić coś odnośnie swojej aspiracji, to zrób. Tylko gdzie to? A, dobra, widzę, widzę. Okej.
Idealne. Czy opowiem wam tą historię? No niestety, nie chcę wam spoilerować książki. Simba i Nala. Gdzie to może być? Biznes?
Ball.
Biznes.
Mog.
No, dawaj, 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 dawaj.
Oh.
Jej! Dajcie mi sekundkę. Napisała, że na informatykę. Zapisz się na uniwersytet. W końcu możemy przejść do dobrej części odcinka. To było tu, prawda? Mam nadzieję. Okej. Napisała, że chce iść na informatykę, także ja się słucham. Uuu. Nie, no zostawmy tak, nie będziemy jej przeciążać zbytnio. Jeszcze musi chodzić do roboty i nas zarabiać. W domu. Okej. Bierzemy kredyt. Pisz te fanfiki na Wattpady i nie narzekaj. Ach, Kruel, oczywiście, a kto inny? Nasz bohater dzisiejszego odcinka. I kot w stopach. I kot śpiący tu. I kot śpiący tu. O, i kto przylazł? Nie zapomniałem, no oczywiście, a kto inny? Chcesz się komuś wygadać w sumie? Spoko. Tylko aktualnie padasz na ryj. Aha, już ci przeszło, tak? Okej. Historyczna chwila. Jak ci idzie, Toruś? Świetnie, dumna jestem z ciebie. O, udało się. Jej! Pięknie. Miziu, miziu, miziu. Co chcesz? Kerel, Kerel, Kerel. To nie wiem, pierdyknij sobie jeszcze jakąś inną książkę.
O, zerwij plakat i zabierz do domu. To w ogóle nie jest kradziejstwo.
Telfajero Umbra?
Wzięła sobie plakat. Zabiera do domu. 100% legalny, mówię wam. Super, dzięki drzwi. To będzie miejsce, gdzie Tori będzie wieszać ukradzione rzeczy z ulicy. Taka o nie bądź creepem. Nie patrz na nią jak śpi, co ty? We mu coś powiedz, a ty...
Huh.
Serio? Kerel tu przechodzi jakąś poważną deprechę w tym odcinku.
Uh-huh. Yibs. Uh-huh.
Ah.
Zamówimy pizzę. Halo, pizza?
Shalbo Barleen. Shima Kabij. Buru Panevi. Resolek. Oh.
Zawsze możemy na nich liczyć.
Parsagop Rabe?
Yeah, Zosh.
<laughs> Maranoi.
Co to za zgromadzenie w toalecie?
Payphone.
Yibs.
<laughs> Zazabushinoi.
Nisa Faba, Dumbila, Nuchi PG.
Aha!
Jobs.
Nukum Kalang.
O ty gnoju.
Yum Saprita. Wamba Boy, Saquinario.
Zarzub?
Tak, jeszcze nie mogę nawet na ciebie patrzeć, tak jesteś okropny.
Oh.
Fibalo Noyam.
Okropny jak nic.
Bembi Shelbo.
Wissadib.
Oddawaj ten klucz.
Vadish.
Brep.
I wyciągaj to z tego kibla. I wiesz co? Nie będzie pizzy.
Good to Wix. Stuane Yamfko.
No i tylko być się smakiem. No się.
Yana Sedge. Chumcha.
Ciumcia. He, pizka. Pizka. Skąd ty miałeś hajs na to? Żyjesz na cheatach? Ej, weź chodź do mnie. Nie ma telewizora, nie udawaj, że oglądasz.
Hmm.
Aha. Czyli zbagowałaś grę, Tori. Super, dzięki.
Kimbo.
A co ci przeszkadza ten kot? Ej, to jest kurde jakaś dyskryminacja, bo Cruella nie wygoniłaś. <laughs> Jeden Simoleon! Super. Zawsze coś, nie? Nie, masz zakaz chodzenia do tej toalety, nie ma mowy. Musisz odpokutować swoje winy, nie ma sikania u nas. Mam nadzieję, że później o tym nie zapomnę.
Oh, Bobak.
Haha! Ej, Tina, grabisz sobie! Kiedy ci to zniknie?
Go. Wavy.
Mhm, bezterminowo. A możesz się zapisać na jakąś terapię czy coś? Aha! Jezus Maria, ja nie wiedziałam, że to tak trzeba robić. Przepraszam, już idę.
Sheshere. Vinka.
No nie uda się. Sorry. Kurde, ja myślałam, że ona pójdzie. Ej, ale to dziwna perspektywa. O, Mikołaj! Panie Mikołaju. A pani Mikołajowa to co? O, co? Halo? Tina. Nie, czekaj. Nie mogę im jakoś... Halo? Co to w ogóle miało być? Jezus, biedny Cruel. Tina! Grabisz sobie. Pogodzić się w tej chwili. Panie Mikołaju?
Oh, but no. Where your Biba?
Jezu, przepraszam, ona taka jest, bo ma ciężki okres. No, przepraszam, panie Mikołaju. A może w kuchni postawimy?
Powieszę ci rybę nad łóżkiem, koty pewnie się ucieszą. Toru, wstawaj, dzisiaj twój wielki dzień. Powodzenia, trzymaj się tu.
Tenova.
Zaczynamy studia. W prawdziwym życiu bym się tak nie cieszyła. A gdzie idziesz? Za 30 minut. A dlaczego tu nie ma żadnych studentów? Hallo. Hallo. No, chyba jest jakiś student. Nie. Aha. <laughs> Chłopie, co ty robisz? No to czekamy. O, tak. To jest dobry pomysł. Dzięki, Gro. Organizacje. Klub animatorów. To ci się nie podoba. Dobra. Idziemy na to. On nas prześladuje. Czekam na ludzi. <gasps> Ludź. Jezu, to znowu on. Hopie. Uspokój się. O, ktoś jest. Ej, może nie jest na tym samym kierunku co ty, jak programowanie.
Org.
O, jest dobry.
Lob Abgor.
To w sumie jak ty chyba, nie?
Lamina Golpa. Vibiteb. Skiz.
To nie tu.
Tringella Longi.
No. Fajnie, że się dogadujecie. Zamów sobie.
Oh, Yibs!
Rozsądna cena. Ramen. O, siema.
Bustle.
A to jest ten. Może zapytaj go, o co chodzi. Okej. Masz rację, idziemy stąd. No i gdzie jest to wydarzenie? Hallo. Tu. Idę, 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 idę. Biegnę, biegnę, biegnę. O, Stachu jest członkiem klubu, super. O! Okej.
Rig.
Jezu, wszyscy się biją dzisiaj. Wszyscy się biją.
Arpinoy.
O nie, o Jezu, głowę straciła. Może Stacha poprosimy o dołączenie do klubu. Już się lubimy, jesteśmy kumplami. O, super! Dzięki, Stachu, jesteś najlepszy. O, to ja bym chciała sobie zrobić fotkę z maskotką.
Ej, o 18 miał być mecz, nie? Ile kosztują bilety? Nie no, chyba nas nie stać, co? A nie stać nas. No i super. Trochę się spóźnisz, ale się uda. O nie, najgorzej. To był dobry dzień. Chyba już wiecie, co oznacza ten widok, co? Tak. Chciałabym bardzo podziękować za to, że dotrwaliście ze mną do końca w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnych. Bye!